Naszkicuj wykres funkcji kwadratowej i omów jej własności. Dobra, tutaj na początek, żeby ją narysować, no to można by było zrobić tabelkę i jakieś x sobie brać, podstawiać do wzoru i wyliczyć ich y, ale możemy tutaj trochę inaczej to zrobić. Na początek możemy miejsca zerowe wyznaczyć, czyli przyrównujemy funkcję do zera. I teraz 3x przed nawias, czyli będzie x minus 2 równa się 0, czyli 3x równa się 0 lub x minus 2 równa się 0, czyli x równa się 0 lub x równa się 2. To są nasze miejsca zerowe. Teraz jak mamy miejsca zerowe, to wyznaczymy x wierzchołkowe, bo to jest średnia arytmetyczna z tych miejsc zerowych, czyli przez 2 to jest 1 i policzymy sobie jeszcze to y wierzchołkowe, czyli podstawimy do wzoru funkcji pod x jedynkę i wtedy wyznaczymy y, czyli to będzie 3 razy 1 minus 6 razy 1 to jest 6, czyli mamy minus 3. Czyli wierzchołek jest w punkcie 1 minus 3. No i myślę, że chyba tyle punktów nam wystarczy, żeby ją naszkicować. Ok, to ona by wyglądała tutaj mniej więcej tak. Teraz dziedzina. No to dziedzina to jest zbiór liczb rzeczywistych, no bo ona się rozciąga na x tam w minus nieskończoność i w plus nieskończoność, czyli dziedzina to R. Zbiór wartości. No to widzimy, że ona zaczyna się od y minus 3, no i leci w plus nieskończoność, czyli minus 3 plus nieskończoność. Teraz miejsca zerowe, no to na początku wyznaczyliśmy już miejsca zerowe, czyli to jest x równe 0, x równe 2. Czwarte to mamy, dla jakich argumentów przyjmuje wartości dodatnie, dla jakich ujemne, no to najpierw weźmy te dodatnie, czyli wartości większe od zera. To zachodzi dla x-ów należących do przedziału. No i teraz x, dla których y są większe od zera, są nad osią x, czyli interesują nas tutaj te części tego wykresu nad osią x. No i teraz widzimy, że to idzie od minus nieskończoności, zatrzymuje się na pierwszym miejscu zerowym, czyli mamy od minus nieskończoności do zera i teraz 0 jest otwarte, no bo dla x 0 mam już wartość 0, a my chcemy wartości większe od zera. No i teraz suma i znowu ona od miejsca zerowego idzie tutaj w górę, czyli to będzie od 2 do plus nieskończoności. Teraz mniejsze od zera, czyli to jest dla x-ów należących. No i teraz zobaczcie, że to jest wszystko, co jest pod osią x, czyli to jest od 0 do dwójki. Od 0 do dwójki. Monotoniczność. Dobra, czyli mamy tak. No ona jest malejąca i jest rosnąca. No to jest malejąca dla x-ów należących od minus nieskończoności do jedynki, no bo tutaj na wierzchołku jakby przestaje maleć, i rosnąca Dla x-ów należących od 1 do plus nieskończoności. Czy funkcja przyjmuje wartość największą czy najmniejszą? Jeśli tak, dla jakiego argumentu? No to jak widzicie, największej nie będzie przyjmowała, bo ona tam leci w plus nieskończoność, więc nie przyjmuje największego, ale przyjmuje najmniejsze. No i ta wartość najmniejsza to będzie wierzchołek. No i teraz ten wierzchołek jest w punkcie minus 3, czyli najmniejsza wartość tej funkcji to minus 3 dla x równego 1. Czyli to y minimalne to jest równe minus 3 dla x równego 1.